Czekaj. Cmok. O właśnie. Wypad. Luźna smycz. Czekaj chwilkę. Bardzo ładnie. Dobrze. Staraj się unikać w tym ćwiczeniu kontaktu wzrokowego i chodź, chodź, cmokaj. Natomiast musisz też pamiętać o tym, żeby nie wprowadzać za dużo chaosu. Musisz go kątem oka patrzeć, gdzie on jest, żeby go na przykład nie uderzać smyczą albo nogą. Z drugiej strony. Mhm. Bardzo ładnie. Zatrzymaj się teraz, daj mu siad.
Siad. Dobrze.
Warowanie.
Waruj. Waruj. Dobrze. I wstawaj.
I teraz cmok i idziesz. Czek. Tak, właśnie. I zawróć do mnie tutaj. Pamiętaj, przy każdej zmianie kierunku przed zmianą jest dźwięk. Tam mimo, że dźwięk i nagroda była, o właśnie w ten sposób, widzisz? Żeby zasygnalizować mu zmianę kierunku. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Zatrzymaj się. Daj mu siad.
Siad.
Dobrze. I kontakt spontaniczny wzrokowy. Z rączkami też na boki ze smaczkami.
Czekaj, czekaj.
Dobrze.
Tak, i podawaj smakołyka. Jak od momentu w kontakcie wzrokowym, jeżeli mówisz dobrze, bo on się na ciebie patrzy, to w ciągu trzech sekund smaczek już ma iść do pysia, dobra? Jeszcze raz.
Osiołkowi w żłoby dano.
Nie mów nic. Czekamy. Ułatw mu trochę, ręce przy sobie. Przy sobie, przy sobie. Normalnie tak jak... O. Czekaj chwilkę, nie ma ochoty, poczekaj. Wydaj dźwięk. Pochodź jeszcze kawałeczek. Bardzo ładnie. Zatrzymaj. Jak zatrzymasz się, daj mu siad.
Siad.
I po prostu smaczek pod nos. Smaczek pod nos i ten spontaniczny kontakt wzrokowy z ułatwieniem. Smaczek tu.
Dobrze.
I daj mu smakołyk. Bardzo ładnie.